Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, to jest pierwszy odcinek z gry Nuclear Throne, ale powiem wam już na samym starcie, że to jest z luźnego grania, wybieram sobie randomową postać, którą zdobyłem gdzieś tam kiedyś. O co chodzi w tej grze sami zobaczycie zresztą, no ciężko to w zasadzie wytłumaczyć. Po prostu, no coś typu The Binding of Isaac, coś w tym stylu, tak mi się przynajmniej wydaje. Dlaczego taka gra? Po prostu lubię grać w takie gry, ciekawią mnie, są zręcznościowe gry, są świetne moim zdaniem. Mają tą swoją poziom trudności jakiś tam wgrany, no i są po prostu dużo ciekawsze niż tam, nie wiem, gry przygodowe czy logiczne. A jeżeli chodzi o luźne granie, to jest po prostu... Stwierdziłem, że po prostu będę nagrywać gry, w które sobie czasem tam wieczorami lubię pograć samemu gdzieś tam. Wiecie, normalnie ich nie nagrywam, a teraz postanowiłem, że skoro i tak gram, to chociaż niech coś z tego będzie i nagram sobie parę odcinków. Ta broń jest spoko, weźmiemy sobie, o, dobra. Tutaj broń, którą wziąłem, jest coś a la shotgun, mogę tak powiedzieć? No, śrubokręt mogę zdobyć. Coś a la shotgun, ale wystrzeliwuje jeden pocisk. Jest bardzo potężną bronią, jedną z potężniejszych w tej grze. Jak widzicie, mam broń... O nie, dobra, już przegrałem. O tyle fajny jest kurczak właśnie. O, życie gdzieś tam zdobyłem. O tyle fajny jest kurczak, którym właśnie gram, że on po śmierci zwyczajnie może jeszcze biegać, wiecie jak to kury, nie? Że jest coś takiego, że niby jak im się odetnie głowę, to one dalej biegają po śmierci. No więc w tej grze to wykorzystali. O, i znowu zginąłem, jak widzicie. I sobie mogę biegać jako trup, niezbyt długo, mam jakiś tam określony czas. No i mogę się jeszcze tam jakoś tam wskrzesić. Wskrzeszenie jest trochę słabe, bo tracę już tam swoje maksymalne życie. Za to na przykład teraz wybrałem sobie rybę, jak widzicie. Ryba jest o tyle fajną postacią, że na starcie ma więcej amunicji niż każda inna postać. Jej skill jest troszeczkę słaby moim zdaniem, bo to jest zwykłe turlanie, ale może przyspieszyć nam troszeczkę grę. Wszystkie postacie, jak widzicie, tutaj padają, znaczy wszystkie, te podstawowe, chodzi mi tych strzelających ziomków. Oni padają na dwa strzały, jak widzicie, one nie są jakieś tam potężne. No, dostałem śrubokręt, <clears throat> to jest broń, której mi brakuje dosłownie. W tej grze jest bardzo, ale to bardzo dużo, dużo znajdziek. Nie wiem, dlaczego wam opowiadam tak dużo o tej grze. Nie wiem, stwierdzam, że po prostu powinniście to wiedzieć, skoro już postanowiliście sobie obejrzeć moje staranie się przejść tą grę, jeszcze ani razu jej nie przeszedłem. Jest to tyle ciężka, a o tyle ja nie potrafię w to grać.
Jak widzieliście, mam kilka postaci. Kilka postaci z kilkunastu, nie wiem, tam jest chyba z... Do zdobycia jest ogółem chyba z 10 postaci, ja mam może z 6. Nie, więcej jest postaci. Około 14 jest postaci, ja mam może z 6. No to jest bardzo ciężko zdobyć tutaj postacie. Kurczaka w jakiś dziwny sposób zdobyłem, bo... <clears throat> Przepraszam. Mam coś z gardłem dzisiaj. Kurczaka w śmieszny sposób zdobyłem, bo po prostu wpłaciłem swoje życie do jakiegoś tam kwiatka. Więcej życia zawsze spoko. Więcej chestów też zawsze spoko. <clears throat> Zazwyczaj biorę jakieś tam swoje standardowe wybrane już skille do wszystkich postaci. Są tam, wiecie, już tam wybrane, najlepsze moim zdaniem. Może ktoś by miał odmienne zdanie, ale to wiecie, więcej życia, życie wypadające po zabiciu przeciwnika, no tego typu rzeczy zawsze biorę, nie? Albo na przykład więcej wypadających z przeciwników życia i naboi. Paczek z amunicją, o to mi chodzi. No więc tak jak widać, zwyczajnie biegamy postaciami różnymi. Dobrze, kontynuujemy naszą grę. Tutaj mamy co? Pop Rifle. Pop Rifle to jest <clears throat> moim zdaniem taka średniawa brońka. Już mniej więcej większość broni stąd znam. O, to możemy zamienić za nasz pistolet zwykły. Bo to jest w zasadzie pistolet, który strzela kilkoma strzałami naraz. Szczury są bardzo, ale to bardzo przewalonymi postaciami w całej grze. No one... Ich jest dużo zawsze. Je jest ciężko zabić, ciężej niż normalne tam ziomki. Widzicie, jak ich tutaj dużo biega w ogóle. Jeszcze mapa jest tak przyciemniona, że już kosmos. No i mnie zabił jakiś tam randomowy. Dobra, lecimy z kolejną postacią. Weźmiemy sobie oczaki. Oczaka weźmiemy sobie. Czego jeszcze nie powiedziałem na samym starcie, że luźne granie nie będzie na tam jak zwykły odcinek mniej więcej. Chodzi o to, że nie będzie te odcinki nie będą wynosić tam około od 30, od tam 20 do 30 minut, tylko nie będą wynosić się tam od 30 do 20 do 30 minut, tylko tam mniej więcej. Znaczy, nie będę podawać jakiejś tam większej czy mniejszej liczby. O czym ja to mówiłem? Te odcinki nie będą jakieś tam stricte miały, nie wiem, nie będę podawać ilości czasu, czy ilości, nie wiem, rund, których sobie gram, bo to będą różne gry. Po prostu, no gram sobie, ile będę miał ochotę pograć, tyle pogram. Jeżeli będzie za długie, to to podzielę na parę odcinków. Jeżeli to będzie krótkie, no to nie wiem, jeżeli będę grał 3 minuty, bo już mi coś będzie musiało wypaść, nie wiem, odpalę sobie nagrywanie, będę musiał wyjść gdzieś tam do sklepu czy coś tam, no to trudno, to będzie 3 minuty i tyle, nie?
No trudno, nie chcę po prostu podawać czasu. To jest zwykłe takie luźne granko moje, z którym ktoś będzie chciał ochotę, będzie miał ochotę popatrzeć, to niech sobie oglądać, nie mam nic przeciwko. Będzie chciał, nie wiem, jeżeli będę grał w jakieś tam gry na multiplayer, nie wiem, typu, co ja tam mam z tych gier multiplayer. W zasadzie nie wiem, nie mam teraz, nie chce mi się jakoś tam za bardzo myśleć nad grami multiplayer, które gdzieś tam mam zakupione, czy gdzieś tam planuję sobie kupić, ale jeżeli to jako taka gra multiplayer się pojawi, z której, nie wiem, będę miał ochotę pograć sobie, a akurat ktoś będzie miał chęć ze mną pograć, to gdzieś tam sobie... O nie, jeszcze tylko mi się zrespiłeś. To gdzieś tam będę starał się dawać cynk, żeby każdy miał szansę. Będzie jakieś tam losowanie mniejsze czy większe na osoby, które będą tymi szczęśliwcami bądź pechowcami, które będą mogły sobie ze mną... Ale mi się język plącze. Które będą mogły sobie ze mną zagrać w jakąś tam grę wybraną przeze mnie. O, już przegrałem. Dobra, nim lubię grać, więc sobie nim jeszcze raz zagramy. No i to chyba tyle z tych informacji. No cóż, no. Kontynuujmy granie. Shotgun. Zawsze spoko na początku zbierać pierwszą, lepszą broń, żeby mieć już dwie. Zawsze kurczę, słowa zgubiłem znowuż. Awaryjnie, o, awaryjnie jakby na przykład nam się skończyły naboje do pistoletu zwykłego. Jak widzicie tutaj w tym miejscu, specjalnie pokazuję kursorem, mamy różnego rodzaju amunicję. O kurczę. No i ta różnego rodzaju amunicja nam się tutaj ładuje podczas gry, jak widzicie, zbierając różnego rodzaju skrzynki, czy wypadające tam skrzyneczki z amunicją od postaci tam zabitych przez nas. Więc zawsze te... O nie, zapomniałem, że to jest ta puszka z większą ilością. Więc zawsze te trzeba ogarniać, patrzeć gdzieś tam, o więcej życia z tych puszek, medkitów. Jak u nas się to nazywa? To się nazywa u nas apteczek, o, więcej życia z apteczek. Też zawsze spoko, fajnie mieć takiego skilla przy sobie. Jednym z lepszych skillów jest, że zabójstwo, źle to brzmi. Zrobię tak, żeby to też tą grę mogły pooglądać sobie dzieciaki, więc jakby to teraz nazwać? Jeżeli pokonamy daną postać, znaczy danego wroga, to... O czym ja w ogóle mówiłem? O medkitach? Nie. O czym ja mówiłem? Mówiłem o tym, że pokonać wroga. Szkoda, że nie pamiętam dokładnie o czym. Tu mamy wręcz jest spoko. To jest klucz. Jak ja nienawidzę, jak o czymś mówię i dosłownie zapomnę w połowie zdania. Oh.
A, dobra, już wiem. Właśnie mi to wyskoczyło, ale wziąłem coś innego, coś chyba lepszego do tego skilla. Mianowicie chodzi o to, że fajnie mieć takiego skilla, którego kiedy pokonamy naszego wroga, to po prostu z niego możemy uzyskać jedno życie, co nie jest wcale dużo, ale zawsze spoko mieć coś takiego, nie? Bo jeżeli się pokonuje wrogów, nie wiem, 40, 50 czy więcej, no to wiecie, to tych żyć leci już tam sporo, nie? No, kolejny klucz francuski. O nie, jak ja ciebie nie lubię, gościu. O, ci kurczę! Dopiero zauważyłem, gościu, który, gościuwa, gościuwo, gościu, gościu, coś tam. Typek, którego przed chwilą pokonałem, taki z kijaszkiem sobie zwykłym. To był gościu, który sobie gdzieś tam się chowa. O Jezu, widzieliście tego właśnie zastrzeliłem. On się gdzieś tutaj zawsze chowa, znaczy tutaj, w ogóle w każdych misjach, rundach, poziomach. Się gdzieś chowa w ziemi i go trzeba... O nie, ale to było głupie. I on sobie wstaje, jak my do niego podejdziemy. Właśnie ten, że zabójstwo, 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 nie mogę wam pokazać. Zabójstwo jakieś... Zabójstwo. Powtórzyłem 400 razy to samo słowo. Pokonanie jakiegoś wroga regeneruje nam życie. To jest całkiem fajne. To jest bardzo fajne. O właśnie on, jak ja go nie lubię. To on podbiega zawsze i dosłownie strzela tym kijem za 4 życia. To nie jest jakieś tam, nie wiem, 2 życia. Nie, za 4 aż. Proszę, proszę, idź sobie. Dziękuję. Tego też nie lubię. O, widzicie ten gościu? To właśnie ten gościu. Ten sam gościu. Widzicie? On już biegnie do mnie. On nie biegnie, żeby mnie uderzyć. Fajny jest ten gościu, który właśnie do mnie strzelił. Ale ja go nie zestrzeliłem. Bo on sobie wybucha. O, widzieliście? Wybuch sobie. Tak zwyczajnie. Dobra, ja bym chciał się was pozbyć, koledzy. Wzięliśmy sobie żyćko. Oj, niepotrzebnie. Flank cannon, co to jest? Wow! Pierwszy raz to widzę. A jak już widziałem, to pewnie nie brałem. Mamy kuszę. Kusza jest bardzo, bardzo dobrą bronią, moim zdaniem przynajmniej. No może nie jest najlepszą bronią, ale z braku laku, jak to się mówi, lepiej mieć coś takiego. Jak? Dlaczego mnie zabiłeś? Dobra, lecimy kolejną postacią. Mamy też tutaj takiego Meltinga, kościotrupa, który ma bardzo mało życia, bo aż 2. Jesteśmy w zasadzie na strzała, ale ma bardzo, ale to bardzo fajną umiejętność. Jak powiem po raz kolejny, że to jest moja ulubiona postać, czy lubię nią grać, będzie dziwne, więc powiem po prostu, że każda postać w tej grze jest w swoim stopniu dopracowana.
No cóż, nie spodziewałem się tego. Każda postać w tej grze jest w jakimś tam stopniu dopracowana, przemyślana ciekawie. I ta postać ma swojego skilla. BOOM! Wybuchy! Wybuchy są bardzo w porządku, jeżeli mamy na przykład właśnie te gluty, które pokonaliśmy przed chwilą i ich jest dużo, czy na przykład wróg sobie zginął koło wroga. To też jest spoko, bo wtedy możemy sobie go wybuchnąć i tamten obrywa, więc wiecie, no spoko. Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, bo tu może coś być ukryte, ale nie musi, bo akurat nie ma. Bardzo mamy mało naboi, bardzo mało mamy życia, więc ja bym chciał, nie wiem, co daje Homing Bolts. Nie mam pojęcia, nie wiem niektóre rzeczy, co dają, bo biorąc je nawet nie odczułem, że cokolwiek wnoszą do mojej rozgrywki. A, chciałbym wiedzieć, co wnoszą. Laser pistol, ja myślałem, że to jest najlepsza broń w całej grze, ale okazało się, że tak nie jest. A, szkoda. Bo cały czas go brałem, kiedy zaczynałem grać w tą grę w zasadzie. To dosłownie zawsze jak miałem do wyboru kusza albo laser guna, to stwierdzałem, ej, ej, laser gun to jest ta broń, której nam potrzeba. Ale się okazywało, że nie. To nie była broń. <gasps> Ty gnoju, nie zauważyłem cię. Ale laser gun to nie była broń, która mi jest potrzebna jakoś tam. Acid Rifle. A to ta brońka. Ta brońka też jest spoko. Wszystkie brońki są spoko. Wszystkie postacie są spoko. W zasadzie cała gra... O, to jest fajne. W zasadzie cała gra jest spoko. Taka no. Taka do pogrania. Na chwilę. <laughs> Bo wiecie, znaczy nagrywać z tego serię to jak... No z Isaaca to jeszcze jest tam jakiś content, nie? Że wiecie, na przykład, nie wiem, przechodzenie, jak to brzmi. Pokonywanie, wygrywanie w challenge'ach, no to tam jeszcze można robić w Isaacu. Ale... O nie! Dobra, uciekłem. No ale tutaj to jakichś takich challenge nie ma. Jako takich przynajmniej, nie odczułem. Jest tylko możliwość zdobycia postaci i możliwość wygrania w całej grze. Czyli dojścia do końca. Jeszcze ani razu mi się nie udało dojść do końca, bo naprawdę ciężko jest to zrobić. Zawsze ginę gdzieś... O, nie pokazało mi się, bo teraz mamy mutację. Ale to jest spoko mutacja. Zawsze, maksymalnie chyba tutaj doszedłem. Do tej koronki nigdy nie doszedłem, więc nie wiem, co nadaje. Chciałbym dowiedzieć się chociaż raz. Chociaż raz niech mi się uda to przejść. Ja już będę szczęśliwy w zasadzie. Nie, o achievementach mówiłem i nie, pomyliły mi się gry. Bo gra, w którą sobie gramy, a zresztą ona jest na kanale. Zapraszam, gdzieś tam dam kiedyś tam linka. Na końcu czy na początku, nie wiem. Może akurat jak to powiem, jak nie zapomnę, w której minucie to powiedziałem.
To dam linka, dam do kart. A w kartach wy się dowiecie, że taka gra została ogrywana, a o grze, o której mi chodzi, to jest oczywiście Into the Breach, gra, w której musimy ocalić świat przed robalami. Bardzo fajna i strategiczna gra, ale niestety w nią nie jestem dobry. A jest to, jakby nie patrzeć, gra, w którą... O, tu sobie weźmiemy. W którą no trzeba chwileczkę pograć, za każdym razem się zaczyna od nowa. No, co mogę więcej o niej powiedzieć? No to jest... Jakby to nazwać? O kurczę, nie spodziewałem się ciebie, gościu. No gra, w którą trzeba, no chwilę pograć, wiecie. Ja na przykład grając w The Binding of Isaac, kiedy sobie ją kupiłem, podstawową wersję, która jest moim zdaniem dużo trudniejsza niż Rebirth czy Antibirth Plus, Afterbirth, nie Antibirth. No to wiecie, ta podstawową wersję przeszedłem dopiero po zagraniu 30, może 40 meczów. Więc no słabo, słabo mi szło. Nie powiem. Nie wiem, czy przez to, że ta gra jest po prostu tak trudna, czy powodem jest to, że jest naprawdę słabo w nią gram. Jak widzicie, przepraszam, że się tak ścinam czasem, czy nie wiem, mówię troszeczkę wolniej, ale staram się skupić, żeby nie ginąć jak taki pacan co chwilę. O, granatnik. Dobra, zrobimy tak. Ta postać ogółem to robocik, on ma skilla, że sobie zjada broń i zamienia ją na naboje jakiegoś tam rodzaju, nie? Chyba z naboje rodzaju tego, którą jest broń. Czyli jak broń jest na naboje zwykłe, takie do pistoletu, to się dostaje naboje do pistoletu, jak to jest broń do kuszy, na przykład naboje do kuszy, to dostajemy naboje do kuszy, nie? O to mi chodzi. Poza tym jest robotem i ma życie, co jest też ciekawsze. Nie, nie. To co powiedziałem właśnie nie ma sensu, bo sprawdziłem. Mieliśmy broń, która miała naboje do kuszy, bo cały czas się tu na tą kuszę wziąłem, ja nie wiem czemu. Ale miała naboje do kuszy, a... O kurde. A dostaliśmy naboje do bazuki, ewentualnie granatnika, coś w tym deseń. Wiecie, te eksplodujące. Bardzo nie lubię, jak się tak dużo dzieje na ekranie. Laser Rifle. Tak, laser Rifle. To jest bardzo dobra postać, moim zdaniem. Postać, kurczę, broń. Broń przymierzalna troszeczkę do Cyk, o, cyk. Do jak ta broń się nazywa? Do kuszy. Nie aż tak potężna, ale zawsze coś. Bo to jest snajperka, o to mi chodzi. Ale to sobie ja bym chciał ją sprzedać. Co dostaliśmy? Szybsze chodzenie jest zawsze spoko, tak mi się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, że chociaż raz dojdziemy dalej w tej grze, niżeli do świata ze szczurami. Nie, byliśmy dalej, do świata z krukami doszliśmy. No, po krukach jest bodajże świat lodowy z robotami, który w zasadzie im dalej się dojdzie w tej grze, tym jest coraz gorzej, prawdę powiedziawszy. Nie, nie będę ukrywać. W zasadzie gra jest bardzo trudna i tak w zasadzie to prawdopodobnie nigdy jej nie przejdę, ale przez to, że lubię grać w trudne gry, to będę w nią będę grał pewnie. Wiem, że się powtarzam, ale staram się nie zginąć zbyt szybko, ale to nie jest możliwe, bo kurde, szczury lecą. Jest tam gdzieś szczur, który żyga nim i zdechłem szczura. Więc zagramy sobie ostatni raz. Myślę, że z wszystkich postaci kurakiem graliśmy. Kryształ nam został i kwiatek. No zagramy sobie kwiatkiem. Kwiatek jest tak. W zasadzie nie wiem, co daje jego umiejętność tak do końca. Moim zdaniem kwiatek jest taką 2 na 10 postacią. Jak mówiłem, że wszystkie postacie są dopracowane, żartowałem. A może mu więcej życia leci z postaci, z przeciwników. To jest też ciekawe. Możliwe, że tak jest. Albo więcej broni. Wiem, że więcej broni leci z... A, super, że dostałem dwa shotguny. Wiem, że więcej broni leci temu robocikowi, którym przed chwilą graliśmy. Aczkolwiek nie zawsze to jest do odczucia. Witaj, Skorpionie. Zginąłeś po pierwszym strzale. Bardzo się cieszę, że tak szybko nam poszło cię zabić. Więcej amunicji mogę zdobyć, więcej skrzynek albo więcej życia lub amunicji z przeciwników. Jasne, że to jest dużo lepsze. I o nie, o nie, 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 kolego, kolego! Dlaczego wy mnie bijecie? Czemu wszyscy chcą, żebym ja po prostu, jak to się mówi, zniknął. Zniknął z tego świata. Dlatego muszę ich uspać, żeby nie było, że wiecie, no, że tutaj kogoś zabijamy. Nie, nie, to my tutaj usypiamy wszystkich, żeby po prostu grzecznie, kurde! Żeby grzecznie mogły pójść spać, bo o to w tej grze chodzi. To nie chodzi o to, że my musimy zrobić im krzywdę. Nie, nie, nie. Tutaj musimy tylko ich uspać, bo są bardzo śpiący i zasnąć nie mogą. Szczególnie ten robak ostatni.
Ale nie denerwujmy się, przecież to tylko gra. My mamy... Im mniej życia, tym szybciej strzelamy, szybciej ładujemy. Całkiem spoko, fajnie, cieszę się. Cześć, cześć. Witajcie, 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 witajcie. O, kolejny boss. Kolejny boss. Kolejny raz boss, bym powiedział. No, mnie zestrzeli, no. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. Wpadnijcie na inne produkcje z mojego kanału. Głównie Into the Breach, o którym była dzisiaj mowa. Ale też zapraszam do Bad North, w którym walczymy z wrogami na statkach. W zasadzie tylko tracimy naszych ludzi, ale możecie luknąć tam, gdzieś tam rzucę w kartach. No to do zobaczenia. Cześć!